Στο βήμα τη συνάδελφο κυρία Joanna Senyszyn. Για ένα λεπτό.
Dziękuję, panie przewodniczący. Przemoc wobec kobiet jest główną przeszkodą w zapewnieniu prawdziwej demokracji, równości płci, a także najbardziej powszechnym naruszeniem praw człowieka. W niektórych państwach siedem na dziesięć kobiet pada ofiarą przemocy. To wynik patriarchatu, który jest niestety utrwalany przez wiele religii. W Polsce pod wpływem Kościoła katolickiego kobiety są poddawane przemocy instytucjonalnej w postaci restrykcyjnej ustawy antyaborcyjnej. Kościół sprzeciwiał się także podpisaniu przez rząd konwencji Rady Europy przeciw przemocy wobec kobiet. Nie możemy tego nie zauważać, że negatywny wpływ ma wiele religii właśnie na kwestię zwalczania przemocy wobec kobiet. Apeluję o unijną dyrektywę przeciw przemocy. Tylko wtedy Unia i państwa członkowskie będą skutecznymi i wiarygodnymi partnerami w walce z przemocą wobec kobiet. Apeluję także o podpisanie i ratyfikowanie przez Unię i wszystkie państwa członkowskie Konwencji Rady Europy w sprawie zapobiegania i zwalczania przemocy wobec kobiet i przemocy domowej. Istotne jest także wsparcie dla obrońców praw kobiet, praw człowieka i praw osób L G B T. Dziękuję.
Καλώ στο βήμα την συνάδελφο κυρία Πιετικάινεν Σίρπα. Σίρπα Πιετικάινεν. Για δύο λεπτά.
Mister President, violence against women is a crime. It is against human rights because women's rights are human.